Hanzo, jedna chyba z tragiczniejszych postaci, jeśli chodzi o uniwersum Overwatcha, która w swoim życiu przeżyła naprawdę wiele. Do tego stopnia, że on sam z czasem popadł naprawdę konkretną depresję, przez którą miał ochotę się zabić. Jednak co się z nim dzieje i co robił po wygnaniu z klanu Shimada, na te i inne pytania odpowiemy sobie w dzisiejszym odcinku. I tak wiem, Shadow, ile czekać na ten odcinek, także specjalnie dedykuję go dla ciebie. Przy okazji, jeśli lubicie moje filmy lub po prostu samo lore, to zachęcam was do zostawienia suba, bo naprawdę motywuje to do działania. A teraz już nie przedłużając, to witam was w nowym odcinku, ja jestem Zwierzcho i zapraszam was do oglądania. Także na początku zacznijmy od tego, że Hanzo, a dokładniej Hanzo Shimada, jest 40-letnim mężczyzną pochodzącym z Japonii. Wiem, też się dziwię, że masz 40 na karku. No ale tak, historia naszego bohatera zaczyna się w czasach jego młodości jako najstarszy syn Sorjina Shimady, który za swoich czasów zajmował się różnymi zabójstwami, handlowaniem bronią i nielegalnymi substancjami, dzięki czemu z czasem udało mu się wybudować ogromne imperium przestępcze w samej Hanamurze. Jednak co do samego bohatera, to ten jako pierwotny syn Sorjina był zobowiązany do odziedziczenia tronu swojego ojca i rządzeniem imperium Shimada, gdy ten umrze. Przez co na samym Hanzo była ogromna presja, gdyż ten musiał jakoś sobie radzić z oczekiwaniami ludzi, jak i swojego ojca, gdzie chociażby taki Genji jako najmłodszy syn nie miał takich problemów. I tak, pomimo tego, że sam Genji zawsze był w cieniu swojego brata, jeśli chodzi o status w klanie, tak sam Hanzo nigdy go nie odrzucał, chcąc mieć go zawsze u swojego boku. Następnie z samej historii dowiadujemy się, że bohater zawsze wolał ciszę Kanezaki niżeli serce samego Tokio, dlatego też gdy ten towarzyszył swojemu ojcu w podróżach służbowych do miasta, zawsze nienawidził w nich tego hałasu i motłochu, który w nich panował. Aczkolwiek jego ojciec zawsze mu powtarzał, że nie przyjeżdżają w takie miejsca dla przyjemności, a z powodu obowiązków. I tak, tu co ciekawe, to sam bohater od najmłodszych lat wykazywał się naturalną predyspozycją do przywództwa, posiadając wrodzone zrozumienie strategii i taktyki, co generalnie mocno go wyróżniało w różnych dziedzinach, takich chociażby jak sztuki walki, szermierce i łucznictwie. Lecz co do jego umiejętności władania mieczem, ten nauczył się tego ze swoim bratem od najlepszej mistrzyni miecza, niejakiej Asa Yagami lub znanej jako matka Kiriko, która to dodatkowo nauczyła obu braci i swojej córki wspinaczki po ścianach. Jednak poza samymi sztukami walki, Asa tłumaczyła również Hanzo, jak ważne jest czasem, aby rozbroić przeciwnika bez podnoszenia broni, co można równie dobrze zrobić zwykłą rozmową lub zwyczajnie uśmiechając się we właściwy sposób. No nie powiem, chciałbym zobaczyć u Hanzo tą drugą opcję.
No ale wracając, to sama mistrzyni chłopaka wyjaśniła mu również, że ten musi nauczyć się, kiedy uderzyć, a kiedy nie, ponieważ czasem lepiej poczekać na właściwą okazję, aby wykonać swój ruch. I cóż, w tamtym czasie bohater nie do końca rozumiał jej nauki, uważając te lekcje za sprzeczne z jego intuicją, dlatego nie wziął ich zbytnio na poważnie. No ale tak, gdy obaj bracia dalej trenowali z Asą, ci zaczęli nawiązywać coraz lepszą relację z jej córką, która stała się dla nich małą, słodką siostrzyczką. A sam Hanzo bardzo często obserwował, jak Genji i Kiriko grali w salonie gier w Kanezace, goniąc za najwyższymi wynikami, lecz sam bohater, widząc, jak dwójka ta dobrze się bawi razem, postanowił trzymać się lekko na dystansie, biorąc pod uwagę swoje obowiązki, do których ten musiał się przygotować. I tak, w tym miejscu nie wiem, czy w historii bohatera nie jest jakiś babol, gdyż z tego, co przed chwilą wam powiedziałem, bohater miał mimo wszystko bardzo dobre relacje z Kiriko, jakie by nie były. Mało tego, ten ją traktował i widział jako swoją młodszą siostrę, co było kilkukrotnie podkreślane. Jednak w dalszej części jego historii możemy się dowiedzieć, że ten zaczął uważać się za bachora, który według niego był utrapieniem. Lecz skąd u bohatera taka nagła zmiana? Cóż, na obecną chwilę tego nie wiemy. No ale dobra, wracając, to w tym momencie historii, gdy matka obu braci porzuciła swoją rodzinę, Asa stała się dla nich chcąc nie chcąc figurą ich rodzicielki, mimo tego, że sam Hanzo patrzył na rodzinę Yagami z góry, traktując ich jak zwykłe sługi. I tak, jak dobrze wiemy, nic co dobre nie trwa wiecznie, co się tyczy również samego bohatera. Gdyż pewnej nocy klan Shimada został zaatakowany przez konkurencyjny klan Hashimoto, który skutecznie zamordował Sorjina Shimadę. Przez co obaj bracia byli kompletnie załamani, a widząca to Kiriko przyniosła im talerz pełen mochi jako znak, że jej zależy. I cóż, po śmierci głowy klanu Hanzo został wrzucony w rolę przywódcy, mimo tego, że nie był jeszcze do niej przygotowany. Jednak chcąc nie chcąc, ten nie miał innego wyboru, gdyż po śmierci jego ojca klan Shimada był zagrożony ze strony rywalizujących klanów, jak i organów ścigania, takich chociażby jak Overwatch. A starsi klanu, widząc nieporadność młodego chłopaka, postanowili go wykorzystać jako swoją marionetkę, chociażby do naprostowania swojego brata, aby on również mógł pomóc rządzić Imperium Shimada. Lecz jak możecie się domyślić, sam Genji odmówił, a manipulowany przez starszych Hanzo został zmuszony do zabicia swojego brata. I tak, gdy sama walka się zakończyła, bohater był przekonany, że zabił Genjiego, jednak jak dobrze wiemy, ten jakimś cudem przeżył to starcie i został wyleczony przez samo Overwatch. Co nie zmienia faktu, że przytłoczony tym wszystkim bohater postanowił opuścić klan Shimada, tym samym porzucając wszystko, na co tak ciężko pracował. A żeby tego było mało, to gdy Hanzo opuścił klan, został pozbawiony dostępu do swoich finansów, przez co ten zaczął samotnie wędrować po świecie, traktując to jako swoje wygnanie. Dodatkowo ten poprzysiągł, że nigdy więcej nie będzie władał mieczem i na zawsze będzie polegał na swoich umiejętnościach w posługiwaniu się łukiem. A jedynym, co mu pomagało w żałobie, było pisanie poezji, która bardzo często przynosiła mu ukojenie. Jednakże to nie był koniec jego problemów, gdyż sami starsi Shimada uznali jego porzucenie za zdradę i ogłosili Hanza swoim wrogiem, wysyłając na niego raz po raz płatnych zabójców, co generalnie ciągnęło się za nim przez kolejne dekady, podczas której bohater podróżował po całym świecie, doskonaląc swoje umiejętności wojownika, jednocześnie próbując odzyskać swój honor i odpędzić duchy przeszłości. Gdzie co ciekawe, wiemy, że sam Hanzo odwiedził kiedyś Numbani, ale miasto to nie przypadło mu zbytnio do gustu. W sumie, jak tak nagrywam teraz ten odcinek, to przypomniał mi się wątek bardzo podobnej postaci z innego uniwersum, ale nie mogę teraz przypomnieć z jakiego. No ale dobra, wracając, to po 10. rocznicy teoretycznej śmierci Genjiego, jak co roku Hanzo włamał się do zamku Shimada, pokonując tamtejszych strażników Hashimoto, zanim zdążyli kogokolwiek zaalarmować. Następnie ten udał się do głównego pomieszczenia, gdzie zapalił w ofierze kadzidło i zaczął modlić się, by oddać cześć swojemu bratu. Jednak to, co nie umknęło jego uwadze, był domniemany zabójca w pomieszczeniu, który okazał się cybernetycznym ninja. A po krótkiej rozmowie między dwoma mężczyznami doszło w końcu do walki, w której to Hanzo zaczął tłumaczyć, że jego działania wynikały z obowiązku, ale także z ciężaru, który ten dźwigał. Niemniej zabójca odpowiedział mu, że aby uhonorować kogoś, należy to zrobić przez czyny, a nie w ofierze kadzidła. I tak, zdenerwowany całą tą sytuacją Hanzo postanowił użyć Dragon Strike'a na swoim przeciwniku tylko po to, aby być zszokowanym, gdy ninja ujawnił zdolności Shimada do kontrolowania smoków. Następnie ten odwrócił jego atak z powrotem w jego stronę, a sam Hanzo przyjął na siebie cały jego ciężar. Następnie osłabiony po tym ataku bohater padł na kolana, co ninja zamierzał wykorzystać, doskakując do niego i przykładając swoje ostrze do jego szyi. Na co sam Hanzo zareagował z rezygnacją, każąc mu go po prostu zabić, lecz ten ostatecznie tego nie zrobił, mówiąc mu, że ten ma dalej cel w swoim życiu. Co dość mocno zdziwiło najstarszego Shimadę, jednak wszystko było dla niego jasne, gdy domniemany zabójca ujawnił swoją tożsamość jako jego zmarły brat. Gdzie widzący to Hanzo był trochę zaniepokojony fizyczną zmianą Genjiego, lecz ten powiedział mu, że jest obecnie pogodzony z samym sobą i wybacza czyny swojego brata. Stwierdzając również, że czasy się zmieniły i ten musi sobie również wybaczyć, aby wybrać stronę, po której będzie walczył.
Jednak nie przyjmując tego do wiadomości, bohater szybko złapał za strzałę wbitą w podłogę i wycelował nią gniewnie w swojego brata, oświadczając, że Genji jest głupcem, wierząc, że jest dla niego jeszcze nadzieja. A słyszący to ninja przyznał mu rację, że być może jest głupcem, wierząc, że jest nadzieja dla jego brata, lecz mimo wszystko prosi, aby ten jeszcze się nad tym zastanowił. I tak, mając teraz wiele do przemyślenia, Hanzo wrócił do głównego pokoju w celu dokończenia swojej ofiary. Aczkolwiek wiemy, że samo spotkanie mocno wstrząsnęło bohaterem do tego stopnia, że ten postanowił uciec z Tokio. I tak, gdy Hanzo w końcu uciekł tak daleko, jak tylko mógł, nie miał pojęcia, co ze sobą zrobić, dlatego postanowił odwrócić swoją uwagę od tamtejszych wydarzeń pracą najemnika. Jednocześnie mając nadzieję, że praca odciągnie jego uwagę od prawdy, która dość mocno mu ciążyła. No dobra, a teraz pora na teorię, którą napisała Shadow na naszym Discordzie i którą podobno obiecałem omówić na odcinku o Hanzo, czego nie pamiętam, no ale niech ci będzie. A teoria ta według niej niejako tłumaczy przywoływanie smoków Hanza i Genjiego za pomocą sutków. I tak wiem, jak debilnie to brzmi, ale wyjaśniając, chodzi o to, że Hanzo ma dwa smoki, ponieważ ma dwa sutki, a Genji ma jednego, ponieważ ma jednego sutka. Kurwa, jakie to głupie. No ale dobra, mam nadzieję, że jesteś, Shadow, zadowolona i powoli będziemy kończyć ten materiał, aczkolwiek co do samego bohatera, to ten otrzymał jakiś czas temu dość spore opowiadanie, z którego wiemy, co ten robił podczas drugiego kryzysu omnicznego. A jeśli nie chcecie tego przegapić, to zachęcam was do subskrypcji tego kanału. I dobra, już kończąc ten odcinek, to dziękuję wam pięknie za oglądanie, mam nadzieję, że materiał się wam podobał, a ja będę się z wami żegnał, do następnego i cześć.